Dzień dobry, witajcie drodzy uczniowie i wszyscy oglądający. Dzisiejszy filmik e, nagrywany jest z mojego ogrodu, bo trochę świeżego powietrza każdemu z nas się przyda. E, dzisiejszy temat e, dla niektórych jest najgorszym tematem na świecie, e, ale obiecuję, że będzie krótko i treściwie. Jak zostać w domu i zarządzać swoją przestrzenią, czyli jak zostać w domu i zrobić porządek. Żeby nie było, że ja jestem taka idealna, to pokażę Wam teraz swoje miejsce pracy, które wyglądało przed nagraniem tego filmiku. Otóż to jest moje biurko, półka z książkami i miejsce do pracy. Wasi rodzice najczęściej nie są obojętni w takich sytuacjach. Mówię o sytuacji nieporządku w pokoju i najczęściej się denerwują albo czują bezradność. Co myśli sobie taki rodzic, który widzi u swojego dziecka nieporządek w pokoju? No jego myślenie najczęściej jest bardzo proste. Nie ogarnia rzeczywistości, to znaczy, że muszę coś z tym zrobić. I wtedy rodzice ingerują. Jak wygląda ta ingerencja, no to wiecie najlepiej sami. Więc dam Wam dobrą radę. Jeśli samemu będziemy ogarniać rzeczywistość wokół siebie, to jest duże prawdopodobieństwo tego, że rodzice będą myśleli wtedy w ten sposób. Aha, ogarnia rzeczywistość, ogarnia swój pokój, okej, nie mam się w co wtrącać. Zmienia nam się relacje, zmieniają nam się perspektywy, jest dużo, dużo więcej spokoju. Kilka rzeczy jest ważnych. Po pierwsze, odkładaj rzeczy na swoje miejsce. Po drugie, bądź systematyczny. Po trzecie, pamiętaj, że początek jest zawsze najtrudniejszy i musisz wysilić się wysiłkiem woli, żeby zmusić się do, do tego, żeby zacząć, a potem już jakoś pójdzie. Jeżeli jest ci bardzo ciężko, to postanów sobie pięć albo dziesięć minut po prostu poświęcić na to i skup się tylko i wyłącznie na tym i zobaczysz, że myślami wejdziesz wtedy w działanie i to podniesie ci efekty. Wielozadaniowość to jest bardzo potrzebna w tej chwili umiejętność. Na przykład siedzisz przy kompie i ściągasz sobie coś, trwa to dziesięć minut. Co zrobisz z tym czasem? No właśnie, możesz go wykorzystać na przykład na poukładanie książek na półce. I pamiętaj, nie musisz być idealny. Ważne, żeby iść do przodu. Aha, i zapomniałam jeszcze dodać o ważnej rzeczy. Koniecznie włącz sobie swoją ulubioną muzykę podczas sprzątania. A druga sprawa, ulepszaj i upiększaj swoje miejsce pracy i odpoczynku.
A tak wygląda moje miejsce pracy po uporządkowaniu. Dzięki Wam i dzięki filmikowi zmobilizowałam się również, żeby to zrobić. Planowałam to już dłuższy czas. No i na koniec, dlaczego o tym filmik? <laughs> Dlatego, że ogarnięcie swojej przestrzeni wpływa na nas, wpływa na nas pozytywnie, mobilizuje nas do pracy, zachęca, podnosi nam samoocenę, mamy zwiększone poczucie kontroli, mniej się stresujemy, mamy lepszy dostęp do materiałów, a to wszystko sprzyja uczeniu się i to jest jedna sprawa. A druga sprawa, może nawet i chyba ważniejsza, to jest to, że kształtuje to Twoją osobowość, że organizowanie siebie, swojej przestrzeni, swojego czasu robisz lepiej dzięki takiej sytuacji, jaka jest teraz. Możesz to ćwiczyć, bo masz po prostu na to więcej czasu, więc wykorzystaj ten czas na swój własny rozwój i podnoszenie kompetencji organizacyjnych i zapewniam Cię, że będzie Ci to potrzebne już w najbliższym czasie, kiedy pójdziesz na studia i kiedy będziesz bardziej samodzielny. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Wszystkiego dobrego.